Previously on The Witcher Wild Hunt.
Wpadnij do mnie za jakiś czas.
Witajcie ponownie w Wiedźmin trzy. Na początek przedstawię wam, jak wygląda sytuacja, bo będziemy teraz zajmować się zadaniem pobocznym dla Triss, bo to prawdopodobnie doprowadzi do romansu, ale to w późniejszym czasie. Tu mamy kwestia życia i śmierci. Jesteśmy teraz przy jej kryjówce właśnie. Tu można wejść nawet poza tym zadaniem, z nią porozmawiać. Jak chcecie, to tutaj to jest w tym miejscu na mapie. Tutaj jest ten domek. I jeszcze wam przedstawię, jak wygląda mój ekwipunek, bo mam łowcę głów sto czterdzieści sześć i księżycowe ostrze dwieście czterdzieści dziewięć. Całkiem nieźle. Poziom piętnasty. I jeszcze tutaj pokażę wam punkty, jakie mam rozdane. Tutaj ten znak Igni i ulepszony ten drugi poziom. Tutaj zobaczcie. Także tak to się prezentuje. Zadania mamy dorwać juniora i kierunek Skellige. Ale teraz zrobimy sobie te zadania poboczne dla Triss.
Straż uważaj, gorsi od reketierzy.
Także lecimy.
Jak do siebie wchodzi, błota mi naniesie.
<laughs> Błota. Ona jest na samej górze. Już tu byłem kiedyś pogadać.
Geralt, mam problem. Moglibyśmy o tym porozmawiać?
No tak.
Tak, Geralt?
Jak się czujesz?
Tak sobie. A czemu pytasz?
<laughs> Bo chcę, wiesz coś.
Wiesz, może porozmawiamy o czymś innym.
Chętnie. Sama miałam to zaproponować.
No to to.
O czym chciałaś porozmawiać?
Dostałam dość dziwną wiadomość i nie wiem, co o tym myśleć.
Kto ją przysłał?
Służący Ingrid Vegelbud. Podobno jego pani jest gotowa przekazać sporą kwotę, by ułatwić czarodziejom ucieczkę z Novigradu.
Mhm.
Domyślam się, że nie będzie to bezinteresowna darowizna.
Nie, i właśnie tutaj pojawia się problem. Vegelbud chce mnie o coś prosić, ale w tym liście nie podano żadnych szczegółów. Mam się spotkać z tym sługą na targu rybnym, a on mi wszystko wyjaśni. Tylko nie wiem, czy to dobry pomysł.
Robimy.
Nie podoba mi się to wszystko, ale skoro się uparłaś, nie zostawię cię z tym samej.
Dziękuję.
W jaki sposób masz się skontaktować z tym sługą?
Pierwszy krok.
Napisał, że rozpoznam go po niebieskim kaftanie i pęku kluczy przytroczonym do pasa. Mam go zaczepić i zapytać o cenę pstrągów.
Mhm.
Jak myślisz, czyj to pomysł? Sługi czy samej Ingrid Vegelbud?
Zakładam, że Ingrid. Służący mają mniej czasu na czytanie powieści awanturniczych niż wielkie damy.
Chyba lepiej będzie, jeśli to ja porozmawiam z tajemniczym mężczyzną w niebieskim kaftanie.
Ale on spodziewa się, że ja tam przyjdę.
Nie no, chodźmy razem.
Wystarczy, że poczekasz gdzieś w pobliżu, aż sprawdzę, czy to nie był liścik od łowców czarownic.
Dobrze, zobaczymy się na miejscu.
Dobrze, dobrze.
Kiedy ostatni raz moich Pomóż mi!
Ej!
Nieźle.
Tacy bandyci. Ole go skroiło. Jeszcze jeden? Chyba ja tak mogę powiedzieć, a nie ty.
Dziękuję. Chodźmy.
Nie chce mnie się żyć.
Czego od ciebie chcieli?
Nie wiem. Pierwszy raz ich na oczy widziałem. Może... Ostatnio ktoś próbował wypytywać naszych gońców o panicza. Ale zaraz. Gdzie jest pani Marigold?
Jest.
Miała pani przyjść sama.
Gdyby nie on, tamci trzej pewnie już by cię prowadzili na przesłuchanie. Ten wysoki to Waldo Muris, pracuje dla łowców czarownic.
A tak, pewnie ma pani rację. Ja... Ja po prostu nie spodziewałem się, bo pani Vegelbud...
Mów, w czym rzecz.
Chodzi o syna pani Vegelbud. Panicz Albert interesuje się alchemią i dowiedzieli się o nim strażnicy świątynni.
Strażnikami bym się nie przejmowała, ale skoro próbowali cię dopaść pomocnicy łowców, sprawa wygląda poważnie.
Mm.
Tak, pani Vegelbud udało się przekupić straż, ale łowcy płacą za każdego schwytanego czarodzieja, więc chyba...
Strażnicy najpierw wzięli łapówkę od wystraszonej rodziny, a potem i tak szepnęli słówko łowcom. Wygląda na to, że Albert powinien zniknąć i to jak najszybciej.
Mogę to zorganizować. Czy młody Vegelbud da radę niepostrzeżenie wymknąć się z domu?
Niestety to nie takie proste.
O.
Panicz ukrywa się obecnie w wiejskiej posiadłości Vegelbudów. Żeby go stamtąd po cichu wyprowadzić, pani Ingrid chce urządzić wielki bal maskowy.
A ja miałabym się tam zjawić i pomóc mu uciec.
Bal maskowy.
Tak, bez pani nam się nie uda. Pani Vegelbud obawia się, że wszyscy domownicy są pod obserwacją.
Hmm. Dobry.
To dobry pomysł. Huczne przyjęcie powinno zmylić łowców.
Tak, zwłaszcza jeśli chociaż połowa tego, co słyszałam o balach w rezydencji Vegelbudów, to prawda. Podobno na ostatnim podano sto różnych deserów, a fajerwerki puszczano aż do brzasku.
Hmm.
Tym razem ze względu na trudne wojenne czasy będziemy musieli się ograniczyć do osiemdziesięciu pięciu deserów. Kandyzowane płatki błękitnych róż z Nazairu stały się ostatnio bardzo trudno dostępne.
Chciałabym to wszystko zobaczyć.
Robimy ten bal. Yy, pójdę z Triss.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli zostawać do końca przyjęcia.
Czy to znaczy, że pójdziesz tam ze mną?
Oczywiście.
Jasne.
Nie mogę pozwolić, żebyś sama narażała się na niebezpieczeństwo. Pomyśl tylko, osiemdziesiąt pięć deserów.
Ale będzie super.
Czy dalej masz dwadzieścia dwa cale w talii?
Och, daj spokój. Jak dostaniemy się do rezydencji?
Proszę o to zaproszenie. Strażnik przy bramie otrzyma szczegółowe instrukcje. Niech pani ubierze maskę lisa, dobrze? Powodzenia.
Lisa? A ja? Ja sobie kupiłem wilka. Możemy iść tam od razu, co tam?
Możemy tam iść od razu?
Żartujesz, prawda? Przecież musimy się przygotować, przebrać. Przede wszystkim kup po drodze maski. Znasz sklep, który prowadzi Elihal? Na pewno znajdziesz tam wszystko, co potrzebne na bal.
Byłem tam kiedyś. Elihal przyjaźni się z Jaskrem.
No, ja już kupiłem.
Maski wystarczą, prawda? Chyba obejdzie się bez dubletu.
Dublet Geralt jest bezdyskusyjny. Kiedy już to załatwisz, przyjdź do mnie.
Muszę się przebrać jeszcze. Ale rzeźnia. Hm. Zobaczcie, jak wygląda maska wilka. Taki jakiś strój odświętny. O, Triss jeszcze lepiej. Uuu.
No, no, widzę, że wziąłeś sobie do serca moją prośbę.
No.
Czyli jednak nie mówiłaś poważnie? Zdążę się jeszcze przebrać.
Nie ma mowy. Wyglądasz świetnie.
Hm.
Masz już wszystko? Możemy iść do Wegelbudów?
No, kupiłem.
Wszystko gotowe, możemy ruszać.
Szkoda, że tak rzadko zdarzają się okazje, żeby zobaczyć cię w takim stroju.
Kurde.
Zaraza. Ten dublet ciśnie pod pachami. I chyba wszyli tam jakieś druty.
Będę podziwiać twój hart ducha przez cały czas.
Kurde, Triss.
To co? Idziemy?
Posiadłość Wegelbudów wieczorem. No to mamy bal maskowy, ale super.
Witam szanownych państwa.
Jesteśmy gośćmi pani Ingrid Vegelbud.
Proszę pokazać zaproszenie.
Hm.
Mm, wszystko się zgadza. Znajdziecie panią Vegelbud na podwórzu posiadłości. Nosi maskę papugi. I jeszcze jedno.
Papugi.
Miecze proszę zostawić tutaj.
Ej.
To jakaś pomyłka. Na pewno wiesz, po co tu jesteśmy.
Owszem, ale mam rozkaz dopilnować, aby wszyscy goście weszli na teren posiadłości bez broni.
Zaraza.
Kurde.
Życzę udanego wieczoru.
Jak mi nie oddacie mieczy, nie? Dobra, spotkaj się z Ingrid.
O, jak tu pięknie. Strasznie dawno nie byłam za miastem.
Ale ładnie wyglądasz, Triss.
No nie płacz już, przecież to nie jedyny
Idziemy.
Hej, Vivianko!
mężczyzna na świecie.
Nie udawaj, że mnie nie poznajesz!
<laughs> No, tu jest klimacik, tu mi się podoba.
Ładnie to tak starych przyjaciół nie poznawać, hmm?
To jakaś pomyłka. Nie znam pana.
Nie wygłupiaj się, Vivianka. Wszędzie bym cię po tych włosach poznał. Możesz sobie zgrywać wielką panią, ale zanim cię ten baron Edward y, tam jakiś tam z rynsztoka wyłowił, byłaś zwykłą...
Dosyć tego. Pani powiedziała, że cię nie zna.
A to co, nowy jakiś? Jeszcze starszy niż poprzedni? Taki chuj zgrzymiały. Pewnie im mniej może, tym więcej płaci, co?
Uluju. O kurde. Dobra, idziemy, ja ci nie będę bił, gościu.
Chodźmy, Triss, nie róbmy zamieszania.
Ej, Vivianka! Bardziej się lubiłem, kiedy zaszypiałaś powozy przed Passiflorą! Wracaj tu, tchórzu!
Wstrętny typ.
Ty, jeszcze z tobą nie skończyłem!
Co za czub?
W ładną pogodę można z murów dojrzeć chorągwie Nilfgaardu.
Dobra, tu. Krakenem?
Moritz? Co ty tu robisz?
Mała Marigold, no proszę. A myślałem, że to będzie eleganckie przyjęcie.
Tak, ja też się za tobą stęskniłam, ale darujmy sobie to teraz.
Hmm.
Masz jak wydostać się z Novigradu? Możesz dołączyć do nas.
Hmm.
Triss, jesteśmy tu w innej sprawie.
To ta sama sprawa.
Tak.
No, Moritz?
Miałbym dołączyć do was? To znaczy do kogo?
Są tam też twoi przyjaciele. Kiedy już zbierzemy się wszyscy, wyprowadzę was.
Ty wyprowadzisz? Wybacz, Marigold. Tak jakbym dał się prowadzić kulawemu kaczątku.
Mhm.
Żegnam.
Kto to był?
Ale pojechał.
To stary znajomy, nazywa się Moritz Diefenthal. Potem ci opowiem.
Dobra, idziemy dalej. O, tam jest jakieś zadanko. Aha, to za murami, dobra.
Byłeś w zimie? Mówią, że to chlew, nie
Rozejrzyjmy się tu.
Wow. Chodź do tej Ingrid już, nie?
Pogonię go jak pragnę zdrowia.
Hm, ale fajnie wyglądamy.
Przepraszam was na chwilę. Pani...
Tak, to ja, ta od pstrągów.
A tak, oczywiście. Proszę mi wybaczyć te środki ostrożności, ale może chodźmy porozmawiać gdzieś na uboczu.
<laughs> W tej masce. Ale dobre.
Dziękuję, że zgodziliście się nam pomóc. Mój pokojowiec uprzedził mnie, że przyjdzie pani z przyjacielem. Wolałabym, żeby jak najmniej osób wiedziało o ucieczce Alberta, ale skoro pani mu ufa...
Jak nikomu innemu.
Mm.
Chodźmy po Alberta. Gdzie teraz jest?
Zabawia gości na przyjęciach zawsze wszędzie go pełno, więc nie chciałam, żeby ktoś nabrał podejrzeń.
Kiedy będzie mógł wyjść?
Musimy poczekać, aż goście wypiją tyle, by zauważali już tylko tacę z pełnymi kielichami. To nie potrwa długo.
Nie, nie. Godzinka. Dobra.
Jak go rozpoznamy?
Nosi maskę pantery. Wie, że po niego przyjedziecie i jest bardzo podekscytowany.
Pantery.
Obawiam się, że nie do końca zdaje sobie sprawę z niebezpieczeństwa. Jak mówiłam, nie jest zbyt bystry.
Proszę się nie martwić. Doskonale się odnajdzie w towarzystwie niektórych czarodziejów.
Geralt!
Pójdziemy go poszukać.
Będę czekać na wieści.
No. Tam gdzieś. Nosi maskę pantery.
Chodźmy poszukać Alberta.
Od jakiegoś czasu nie widuje się go na mieście.
Pantery.
Robił sobie wrogów. W końcu zwrócił się do Joela. Myślał, że dostanie drugą szansę.
Tu jest jeszcze jakiś wykrzyknik.
Prawda jest taka, że już...
A, grają w karty, to ja nie chcę.
Ale samej to nudno.
Ekonomicznie.
Matko, co za potworzysko!
Tutaj?
A wtedy jak nie huknie!
Pogonię go jak pragnę zdrowia, znowu u tej dziwki nocował!
Tak? Albert Vegelbud?
Nie.
Nie?
Jestem czarną panterą.
A, czyli tak.
Och, panie hrabio!
<laughs> Pantero.
Przysyła nas twoja matka, Pantero.
Och, czyli pani jest...
Mhm. Ale dobre.
Tak. Kiedy możemy opuścić posiadłość?
No.
No, matka mówiła, że lepiej poczekać, aż wszyscy więcej wypiją. Poza tym później będą fajerwerki, to odwróci uwagę. Kiedy się zaczną, wymknę się do ogrodu. Spotkajmy się w labiryncie.
Będziemy tam na ciebie czekać.
Okej.
Dobrze, ale najpierw koniecznie spróbujcie tego różowego fiorano. Koniecznie.
Nie, napić to ja się muszę. Jak można, to z chęcią.
Mam nadzieję, że Albert nie zapomni, po co zorganizowali to przyjęcie.
Może poczekamy w ogrodzie? Widziałam tam taki miły zakątek.
No pewnie, chodź.
Muszą być jakieś seksy.
Znowu się na obiad spóźnił.
Jak? Kto wygrywa?
Czekamy w ogrodzie, czyli tam.
Drugi miecz można.
Tam w Gwinta nie będę grał. Tamten jest krakenem.
Może usiądziemy tutaj.
Chodźmy tu. Pewnie.
Co za ulga zdjąć maskę. Choćby tylko na chwilę. Będziemy mieć stąd dobry widok. I nawet jest wino. Tak strasznie dawno nie byłam na żadnym przyjęciu. To naprawdę miła odmiana po nowigradzkich kanałach.
Czy to w takim razie dobry moment, żebym cię zapytał
Mm.
Tak?
o tego czarodzieja, którego to spotkaliśmy?
Ja myślałem, że coś o coś lepszego.
A, Morica, co chcesz wiedzieć?
Miałem wrażenie, że nie przepada za tobą.
Myślę, że chętnie widziałby mnie w roli swojej podopiecznej, nie przywódczyni.
Ale to ty organizujesz ucieczkę czarodziejów z Novigradu.
Czasami naprawdę nie wiem, jak udało mi się zebrać ich wszystkich.
Hmm.
To kwestia twojego uroku osobistego.
Hmm.
Uważaj, to brzmiało prawie jak komplement.
<laughs> No muszę, nie?
I dobrze.
O, <laughs> czyżbyś próbował...
No próbuję cały czas.
Ktoś idzie.
To Albert?
Nie, po prostu jakiś zabłąkany gość.
O kurde. Fajnie.
Pewnie szuka swojej towarzyszki. Jak w tej elfiej bajce o żabiej pliszce. Inchu, inchu, bak, brocha, pomalutku mała żabko.
<laughs> Już się napiłaś?
Cii, cii, chodźmy stąd.
Ty jest już narąbana?
Mam nadzieję, że goście nie upiją się aż tak szybko jak ja.
Jak? Ej, po jednym.
Im szybciej się stąd wyniesiemy, tym lepiej.
O nie! Mam zamiar najpierw dokładnie obejrzeć sobie ten ich słynny labirynt. Podobno mają tam rzeźby. Całkiem, całkiem. <laughs>
<laughs> Kurde.
Całkiem co?
Całkiem gołe!
Ja cię kręcę, ty jest narąbana.
Chodź, Geralt!
Triss, czekaj.
Geralt! Idziesz?
Idę. Jak ja mam cię odszukać, jak biegnę za tobą?
Geralt! Idziesz?
No, idę. Ty gdzie <laughs> idziesz w ogóle? O, tu.
Uważaj.
Ło. Łe, no pewnie. Pierwszy krok.
Pani Marigold, nareszcie! Przykro mi, że spotykamy się w tak wybitnie niesprzyjających okolicznościach.
Dobrze powiedziane.
Hm.
Ale na pewno to nadrobimy. Muszę koniecznie pokazać pani moje receptury alchemiczne.
Nikt cię nie śledził?
Chyba nie.
Na wszelki wypadek zamieńcie się maskami.
Co?
My pójdziemy przodem, a Geralt chwilę po nas.
W stajniach czekają na nas osiodłane konie.
Dobrze, tam się spotkamy.
W panterze takiej. Gotowi?
Już zaczynałam się martwić.
Wszystko dobrze.
Wszystko w porządku, trzeba tylko trochę posprzątać w ogrodzie, zanim goście się zorientują.
<laughs>
Mam tam wysłać służących?
Tak.
Nie.
Dopilnuję tego, a wy się pośpieszcie.
Lepiej tam nikogo nie wysyłać. Zakopać ciała i tyle.
Wszystko gotowe?
Tak, odebrałam twoje miecze od strażnika, a Ingrid przekazała mi już pieniądze.
Mhm.
Jest ich dużo więcej niż myślałam.
Cieszę się, że mogłem pomóc ci je zdobyć. Przydadzą się, co?
Mm.
A w sprawie tego przy fontannie nie powinniśmy.
No.
Wiem, że to przeze mnie. Wino uderzyło mi do głowy.
Fajnie było.
Przepraszam.
Triss, nie przepraszaj.
Mi tam się podoba.
Pani Marigold?
Musimy już iść.
Wiem. Uważajcie na siebie.